Hello! Witam się z wami w kolejnym vlogu z Luneczką.
Daj, ja tam na Ja tam na dywan.
Zaraz Luneczka będzie nagrywać. Nie jesteśmy na siedlisku, tylko u mnie. Mamy na kanale. Yy, wyszliśmy na podwórko, chcieliśmy coś nagrać, więc trochę nagramy. Jest mega ciepło, jest godzina jedenasta. Yy, ja już mam swój westernowy outfitik, bo jest mega ciepło. Dziś ma być dwadzieścia pięć stopni, a już jest całkiem ciepło. Zaraz zobaczymy, ile jest. dwadzieścia. Jest dwadzieścia stopni już.
Ja tam na dywan.
Zobaczcie, mamy kurki.
Daj, ja tam na dywan.
No, nagrywasz.
Tak, o mamy tak na będzie mi.
No, chodź.
To i pan ty.
O, chodź, stół przygotujemy. Ogólny plan dzisiejszego dnia jest taki, żeby umyć zaraz twarz, nałożyć tonik i krem. Dziś nie robimy make-upu, bo będziemy opalać sobie buzię. Już nawet mam po wczoraj trochę zesmażoną, widzę. I ustawimy i robię obiad dzisiaj. I będzie pyszny obiadek i zrobimy go, żeby zjeść na zewnątrz. Także pora ustawić stół. Obrusik Luna przyniesiemy, nie? I zjemy na zewnątrz. Także stąd przestawiamy stół tam, żeby on był w cieniu bardziej, bo później jak jest pora obiadowa, to tu na maksa świeci słońce, więc e, trzeba ogarnąć miejscówkę. Dobra, tak, Luna?
Mhm.
Luna teraz ma moją czapę i bierzemy stąd, z tej e, tak zwanej pracowni, tak Luna? E, krzesełka. I Leona krzesełko podwórkowe, czyli te klasyczne, zwykłe z Ikei. Teraz jesteśmy w domu, zabieramy się za obiad. Ja już przyszykowałam tofu. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, tu mamy tofu, pokroiłam w kosteczkę i zamarynowałam sól, yy, trawa cytrynowa suszona i papryka wędzona słodka. To jest. Jeszcze do tego dorzucimy syrop klonowy, trochę soku, o Boże, octu i oliwa z oliwek.
Słuchajcie, Leon wstał, był na drzemce, spał nią z dwadzieścia minut. Najpierw miała go moja mama lulać. Coś dwadzieścia minut chyba był, jak byłam na podwórku właśnie z Luną. Nie udało się jej, na mnie zasnął od razu, odłożyłam go, pospał nią no z dwadzieścia trzydzieści minut max. Dlatego teraz jest po prostu na podwórku z Luną, z moją mamą w wózeczku, a ja dalej kontynuuję robienie obiadu. Tak, tak. Zobaczcie, tu dla mięsożerców zrobię takie kofty. Mamy sezam prażony, wino, może winogrona, no tak jakby suszone, może rodzynki, Jesus Christ, czosnek granulowany, papryka wędzona słodka, jedno jajko, sól oczywiście, jeszcze pieprz ziołowy, trochę octu jabłuszkowego, ocet zawsze fajnie przełamuje wszystko w mięsie i jeszcze trochę mm, sosu sojowego. I to wszystko zagnieciemy, pewnie jeszcze jakieś bułki tartej będę musiała dorzucić, żeby to było bardziej zwięzłe. I tyle. Teraz to wszystko razem musimy sobie pozagniatać. Yy, ostatnio w ogóle nie, to na TikToku dużo osób dziwiło, że ja mam rękawiczki. Słuchajcie, ja uwielbiam rękawiczki, jeżeli chodzi o robienie mięsa, czy nawet, nie wiem, obieranie ziemniaków, bo nie wiem, jakoś mnie denerwuje takie, bo ja mam coś takiego, że muszę mieć non stop ręce. I poza tym y, chronię swoje paznokcie, hybrydy, bo papryka wędzona od razu by mi zrobiła żółte paznokcie, więc y, po to mi rękawiczki. Mam, słuchajcie, ziemniory i po prostu oliwa z oliwek, sól i tyle. I do pieca. Chyba że może jeszcze jakiś rozmaryn suszony, o. Tak. Robię taki super obiadek, żeby zjeść sobie na podwórku, bo tu po prostu odkąd jest taka fajna pogoda, to to smakuje najlepiej. Jedzonko na podwórku, co nie? I szparagi jeszcze do tego będą takie podgotowane, później masełko, sól i... A jeszcze jakiś sosik zaraz zrobimy do kofty. Taki jogurtowy z tahini. Dobrze, robimy koftę, czyli potrzebujemy patyczki. I teraz będziemy nadziewać na takie patyczki, albo jak macie jakieś grubsze, to w ogóle jeszcze lepiej. I bierzemy sobie mięcho. O, robimy taką kuleczkę. I wiecie, te, te patyki to nie wiem po co, to, to tak dla fanu. O, i one będą do pieca. Ja dodam w końcu trochę mąki, bo oczywiście nam się bułka y, skończyła. O ja, jeszcze rozmaryn mi z tych ziemniaków przechodzi na tego kow- kowciaka. Fajnie. Dobra, mamy coś takiego, takiego parówka.
I nadziewamy, staramy się w miarę po środku. Jak już mam na tym mm, na wykałaczce, to ściskamy, żeby to się trzymało tej wykałaczki i będzie takie, o, ja takie coś zrobię. Takie nierównomierne, wiecie. I beautiful. I układamy takie sobie na papier do pieczenia, na blaszkę. Ziemniaki oczywiście już się pieką, bo one najdłużej będą się piekły i już z głowy mamy. A później kofty to nie wiem, z dwadzieścia pięć minut myślę, tak na dwieście dwadzieścia, żeby się fajnie tak spiekły i jam. I gotowe kofty. Teraz tylko do pieca właśnie te dwieście dwadzieścia i nie wiem, no z dwadzieścia minut pewnie trzeba obserwować. Jak się zrobi już takie, wiecie, skarmelizowane, ładne, upieczone, to już gotowe. I teraz bierzemy się za szparagi. Zabieramy się za sosik. Tak jak mówiłam, zrobimy na jogurcie, kwaśnej śmietance, tahini, sirop klonowy, coś z tahini.
To teoria.
Uwaga, co?
Na wszystkich wpływa ta teoria w takim razie.
Teoria, zgadzacie się z teorią, że jak się jest opalonemu, to się chudziej wygląda? Jakoś tak zdrowiej ta skóra wygląda. Ja tak myślę. Ale pani operator ma jakieś tu dziwne... No, już dobrze, że coś zaczęłaś mówić, bo by było, że ciebie nie ma. Że nie ma pani operator.
O nie, gdzie ja bym była?
I by było, gdzie ty się podziała?
Uciekłam do miasta.
<clears throat> Tak. A tutaj plus, ogromny plus mieszkania tu na wiosce, już pierwszy właśnie tej wiosny, że ja już jestem ciemniejsza po dwóch dniach siedzenia na podwórku z Leonem niż przez całe wakacje w Warszawie. Także no hicior. O, jest to zamknięty Jesus. Troszeczkę. Ty, Justyna, nie lubisz tahini, tak?
Lubię.
A, to lubisz, no dobrze. A ty sezamu nie lubisz, toż to tahini jest z sezamu.
Ja lubię. No, ale to jest co innego. Poza tym to wymieszasz z sokiem z cytrynki, z, z syropem klonowym, solą.
Nie, nie sądzę, nie sugeruj, co ja dodam. Z czosnkiem.
I idealny sos jest.
Z czosnkiem.
A co to ma być?
Taki do tego, do, do kofty i do twoich tofu marynowanych.
I serio nie dodasz soku z cytryny? Przecież to się robi taki...
Co dodam?
No, ja myślę.
Ale czosnek też.
No dobrze.
Troszeczkę. Troszeczkę.
Wczoraj był, ja dałam.
Sól. A w ogóle, Jezu, to to jest temat do pogadania, słuchajcie, żeś mi powiedziała. Wiecie co? Napisali do nas propozycję współpracy z Temu. Jezu, ale gówno, ja po prostu nie wierzę. Nie dość, że napisali, że o, chcemy dwa TikToki, taka oczywiście płatna współpraca, wiecie, no normalnie. Profeska od razu piszą, my się pytamy, dobra, co wy tam chcecie, co, co, jak to ma wyglądać? Ym, TikTok jeden na miesiąc, dwa na miesiąc, czy jaki w ogóle? Yy, ale tam jakoś, najpierw napisali po polsku, później nagle po angielsku maile, no dobra, no bo to Chiny.
Yy, I później się dogadujemy. Tam, Jezu, nie wiem, z dziesięć maili wymieniłyśmy?
No sporo.
I oni proszą jeszcze, żeby mm, linka wstawić na TikToku, tam co mamy linka, tam jest y, ogólnie laktator ten Momcozy, bo oni są tacy jakby, że tak powiem, priorytetowi, bo z nimi nam się dobrze współpracuje, dobrze się z nimi tam dogadujemy i mówimy, no dobra, no to jak chcecie to linka, no to spoko, no na jakiś czas wam wrzucimy. I finalnie już tam po dogadywaniu się z nimi wrzucają nam, że mamy tam, nie wiem, mówili, że sto euro, za sto euro rzeczy można sobie wybrać. To my tam przeglądamy, co tam są za fajne rzeczy, bo ogólnie to tam jest sporo fajnych rzeczy, sporo jest takich dla dzieci i wiecie, no można by było to naprawdę fajną zrobić, że tak powiem, nawet wyprawkę czy coś, jakby to przyszło, to by się okazało, czy to jest warte ceny, bo to jest dosyć tanie, ale niektóre nawet drogie rzeczy są.
I czy, i czy produkt się zgadza?
I czy produkt się zgadza, tak, z tym zdjęciem, nie? Więc no, a jednak jak mamy to reklamować, bo to jest jakiś tam płatny TikTok, no to wypadałoby, żeby to było fajne, nie? A oni na priorytetową rzecz zrobili nam, bo tam jest jakaś taka aplikacja dla influencerów, gdzie jakby y, macie pulę i było tak, na baby stuff, czyli wiecie, coś, co mnie najbardziej by interesowało, było trzydzieści złotych. A ja tak, słucham, to co, mam łyżeczki wam pokazać do karmienia? Takie, <laughs> to było żałosne, co? Następny był jakiś dział beauty, gdzie ja beauty za dużo nie pokazuję na TikToku i tam było chyba, nie wiem, ze z dwie stówki. I reszta z tych stu euro to były rzeczy, których nie mogę wybrać i musiałam wam pokazać, czyli torba jakaś badziewna ym, z przewijakiem, o Jezu, taki badziew, że wam mówię, i laktator ręczny, a tu padłam i mówię sobie, chyba was popierdzieliło, że ja będę jakiś gówniany laktator pokazywać y, chiński, kurde, z Temu, y, mając takie super te Momcozy, chociażby ten Medeli, co jeden, jedyny ręczny, no po prostu żenada. I tam już Justyna, pani operator, do nich odpisała i mówi, że weźcie, pocałujcie się w dupę, naprawdę. Ale oczywiście jak z nimi gadałyśmy i co raz pytałyśmy, jakie to będą rzeczy do wyboru, czy to będzie cała strona, wiecie, czy mamy jakby wolną rękę wyboru, a oni nie, narzucili nam na co jaka kwota ma być i jeszcze te żałosne dwa produkty, które musimy wybrać, no po prostu porażka, co?
No.
Ja to się dziwię, że tyle osób leci w tę współpracę, no ale jeszcze, powiem wam, kasa też była gówniana, ale stwierdziliśmy, dobra, zobaczymy, fajna firma, w sensie może fajne rzeczy, bo tam jakieś organizery, jakieś inne fajne rzeczy można było wybrać, ale naprawdę takie gówno było do wyboru, że stwierdziliśmy, że się weźcie, spadajcie i pewnie zamówimy same te fajniejsze rzeczy, jeżeli coś przyjdzie w ogóle, bo Justyna zamówiła paczkę testową, jakieś rzeczy drobne. Jak przyjdzie i będzie to takie, jakie przyszło, to pokażemy.
Pokażemy.
I tak.
Pokażemy, co się zgadza, a co nie, bo ja dużo tego wzięłam.
Więc wolimy same, niż kurde wam reklamy robić.
Tak.
Trzeba dobrze dobierać reklamy, nie?
Okej, także sosik gotowy i teraz zrobimy wodę na podwórko dla mnie. <laughs> Bierzemy y, ziomka Stanleya e, i uzupełniamy go wodą. U, excuse me. Wodą i sokiem z cytryny, kostki lodu, e, bo w ogóle słuchajcie, wczoraj, zawsze go teraz cały czas, excuse me Stanley, przesuń się. E, ostatnio cały czas używałam Stanleya, no mój ten termos, jako nie termos, tylko po prostu zwykłą butelkę na wodę. A wczoraj już tak właśnie też cieplutko było, praktycznie cały dzień byliśmy na podwórku, to stwierdziłam, stwierdziłam, I'm sorry, że e, użyję Stanleya jako właśnie w końcu z kostkami lodu, kurczę. I do wieczora miałam zimne picie. Hit to jest po prostu, jak to trzyma e, temperaturkę. U, mamy kostki lodu. Okej, bierzemy lód. Woo! Dobra, trzy kostki starczy. Na luzie. Na luzie. Ten kubek w ogóle jest tak gigantik, że on się w kadrze nie mieści. Mm, jeszcze. Okej, mamy kolejną buteleczkę. O, o Jezus, too much. Dobra, jest, zakręcimy. I mamy ice cold water przez cały dzień. Teraz w międzyczasie obiad się już tam dopieka, mięso wstawiłam, to czas na pielęgnację, bo od rana nie miałam czasu. Myjemy buzię, nakładamy tonik, kremik i that's it. O, myję, myję. I w ogóle ten tonik już nie wiem, kiedy ostatnio, kiedy on przyszedł. Um, jakoś w tym tygodniu, no po, nie, w tamtym tygodniu, w tamtym tygodniu, no to już z tydzień testujemy. Ten, ten tonik jest megaśny. Już pokazuję. Uch. Sucha buzia, sucha. I tonik. On w ogóle ma taki A S M R-owy, relaksujący dźwięk, nawet jak się go używa. Sam fakt użycia go jest już przyjemny. Okej, dobra. Nieważne. Używamy toniczek. Sucha buzia.
Ale no, on na lato jest superancki. Bo ten tonik, co Justyna, Justyna mówi, że jest wypas, ten z Skintre, co wam pokazywałam jakiś czas temu. Ten toniko serum, to on jest, że taki odżywczy, ale to jest takie odświeżające na lato. Mm. I ma bardzo fajny, taki delikatny zapach. Nie wiem, Justyna mówi, że jak woda kokosowa pachnie. Możliwe. Mi też się w sumie z tym kojarzy, jak powiedziała. A jeszcze bardzo ważny dźwięk zamykania. Balsamik na usta. I love it. Ostatnio w ogóle jak siedzimy tak na podwórku często, to muszę mieć przy sobie balsam do ust, bo na maksa słońce zeżera. Zeżera wszystko i mam tak wysuszone usta, że to jest okropne. Dobra, jeszcze szybki kremik. Clinique, on jest naj, najdelikatniejszy. Tylko ja się zastanawiam, czy on ma filtr? Muszę przeczytać, bo coś mi się wydaje, że on nie ma. W ogóle, patrzcie, teraz przeczytam, że tutaj nawet producent y, proponuje, żeby tą mas- Boże, to używać, ten krem nawet jako maseczkę, że grubsza warstwa i na pięć minut. Ja nigdy tego nie robiłam, nie wiem po co. <laughs> Ale no. Jak ktoś używał tej ma- tego kremu jako maseczkę, to dawajcie znać, czy to jest jakaś różnica niż jak regularnie się używa po prostu ten krem. Czy to coś daje? Pani operator, nie testuj tego, bo ty mi zeżarłaś cały ten kremik, ty. Okej. Dobra, idziemy szukać stół i zaraz szparagi i koniec. I zasiadamy do wcinania obiadku. Okej, woda się gotuje, także możemy wrzucać szparagi. Je troszkę podgotujemy, a później na patelni z masełkiem i solą. Teraz czas na jakieś pićku. Oczywiście musimy jeszcze ogarnąć jakieś szklanki, bo nie mamy takich typowych, ogrodowych, niskich. A tutaj wezmę jeszcze jakieś kostki lodu i będzie takie pićku do obiadu, co kto chce. Zero sugar, w ogóle pycha jest ten Kinley z winkiem zero procent, ale już Wam kiedyś pokazywałam, jak robiliśmy ognisko i takie drineczki zero alkoholu, pycha. I tutaj lemoniada to w ogóle z Action. Uwielbiam to, to i to, jam. A za oknem patrzcie, krówki, o tu, tu, czekajcie, mój palec, krówki, kuski, o tam siedzą. Siedzą słodziaki, leżą w sensie. Okej, tak wyglądają idealne kofty, ziemniorki, no i szparagi. Jom.
Który wolisz? Elderflower? Dobra, to jeszcze tu doleję. No. Tak, zaraz spróbujesz. Troszeczkę tylko. O. No, już. Dam ci trochę, czekaj, o ziemniaczki jeszcze hot. Mm. A co ty robisz? No. Leon śpi, słuchajcie, to teraz pora na kawkę mrożoną z owsianym mleczkiem. Od razu po obiedzie go położyłam, także zobaczymy, jak pośpi, bo ostatnio, tak jak mówiłam, drzemka nie była za długa. Okej, to te owsiane mleczko. O, mega i to. I trochę słodkiego. Dobra, musimy zrobić to oj, dosyć cichutko. W ogóle te syropy mega. Muszę taki jeszcze zamówić czekoladowy, bo to no, do takich tych pyszka. Ten syrop to taki mały sweet treat. I podwójne espresso wjeżdża. A teraz słuchajcie, wyszłam sobie na podwórko i siedzę przed domem. <laughs> Na takim oto krzesełku, bo dotąd mam zasięg kamerki. Tam, gdzie jedliśmy obiad, już nie starczyło zasięgu, <laughs> także siedzę sobie. O, tutaj. Ale jest git, przynajmniej na słoneczku. Także kawka i podgląd na Babasa jest ciężki, powiem wam, od słońca, także jak jest w cieniu, ale to tak samo z telefonem, nie? W słońcu nic nie widać, także na szczęście tu mamy zasięg. A Luneczka tam, kowbojka się bawi. A Rafał tam coś robi. Deski oczyszcza, a Luna, co robi tata? Co? Powtórz, bo ja nic nie słyszałam.
Chcę tutaj.
Chcesz usiąść obok mnie? Ok. I kto zakończył spanie? <laughs> Leon! O Jezu, zobaczcie, jaki ma outficik Leonik. W ogóle jestem w szoku, że tak szybko już te letnie ciuszki. Leon! <laughs> <laughs> O Boże, prawie widać, pokaż. Zęby są? No coś prawie już wyszło. Co robi Luna? A pan Leon co tu robi? Hej! Leon! Leon przegląda książeczki, tak? <laughs> A teraz ulubiona zabawa bobasków. Luneczka stoi sobie o tutaj, pomiędzy tym, tym i jeździmy, tak? I bzium! A tutaj najlepsze miejsce na bidon, żeby zaczepić. Się trzyma i Leon sobie i pije, kiedy chce. I Luneczka też, tak? No może nie jak jedziemy, co Leon? No, no. Hej! Uwaga, ja już padam na głowę. Luna umyta. Luna ogląda teraz Kicie Kocie. Zjedli. Leon z wózkiem był przy wannie. Dałem im w tym czasie kaszę, także to z rana kasza ostygła, jak dobrze, że ona była. Y, tu Leon teraz siedzi. A ja padam na głowę, więc robię szybki koktajl. To jest tutaj blue matcha, banany, mleko, kostki lodu i będzie delicious i takie refreshing. <laughs> No, gotowe. Mm. Da. To jest ostatnio lifesaver przed kolacją, koktajl. Mhm. Co tam, Leon? Dobre, chrupy? Wow, ile w ogóle tam po jajkach. Jest godzina osiemnasta trzydzieści. Czyli zaraz będę przebierać koleżkę w piżamę i będziemy kłaść Lunę i Leona. A to ostatnio ulubione chrupy pana Leona. Tak na zakończenie, tak, Leon?